An elegant weapon for a more civilized.
Po postrzale i szantażu Kylycza Azize będzie miała kolejny powód do zmartwień.
Wszystko dlatego, że w pięćset pierwszym odcinku Więźnia Miłości Ali zostanie porwany.
Sprawdź, co się wydarzy w pięćset pierwszym odcinku serialu Więzień Miłości.
Kylycz, Gökberk Demirci postanowił wykorzystać fakt, że zna tajemnicę Azize Deniz Özlem Durmaz i ją zaszantażować.
Tymczasem Oguz Cenk Torun poznał wreszcie prawdziwą twarz Yildiz, Dünyi Aydoğdu i zerwał z nią zaręczyny.
W pięćset pierwszym odcinku serialu Więzień Miłości przyjaciel Koraya Halit Erman Ersoy ma się zająć poprowadzeniem sprawy rozwodowej Selin Ozge Aktas.
Kylycz sądzi, że Azize z nim wyjedzie, kiedy widzi ją z walizką. Tymczasem w domu Tarika, Mert Öcal, zjawia się policjant.
Informuje go, że Zeliha Ozge Yağız złożyła na niego skargę i musi pójść z nim na komisariat.
Niespodziewanie Ali Çağan Alp Önder zostaje porwany. Azize jest załamana, wszyscy próbują go znaleźć, ale bez skutku.
Więzień Miłości odcinek pięćset w poniedziałek, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa, sprawdź program T V.